Liturgia dzisiejsza jest bogata w Słowo Boże, ale mnie najbardziej uderza to pierwsze czytanie. Kiedy święty Piotr znajduje się w więzieniu, pośród straży, zakuty w kajdany, i myślę, że on już się pogodził ze swoim losem, być może już miał w głowie, że odda życie za Jezusa, a jednak Pan Bóg ma inne plany dla niego. Właśnie jak czytamy, w nocy przychodzi anioł i co mnie zaskoczyło, to pierwsze co to zrobił, to go trącił. Nie dotknął go jakoś tak delikatnie, tylko zwyczajnie go trącił takim, tak porządnie. No i Piotr się obudził i otrzymuje od anioła wskazówki. Załóż płaszcz, ubierz się i chodź za mną. I Piotr posłuszny idzie za aniołem. I dzisiaj potrzebujemy takiego anioła, dobrego człowieka, który nas wyciągnie z letargu, który nas trąci, który nam powie, co mamy robić, jaką drogą mamy iść. Potrzebujemy tej odwagi, aby iść za Chrystusem. Życzę wam wszystkim takiego anioła, abyście spotkali takiego dobrego człowieka, który was poprowadzi w waszym życiu, który dla was będzie tym aniołem.